Bez przesady, że o to zadba. Proszę nie zrzucać na mnie odpowiedzialności. Ja tylko przekażę, jaki mamy klimat i jaki jest stan rzeczy na dziś dzień. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że takie będzie całe lato. Też bym sobie tego życzyła. Niestety mm, nic na to nie wskazuje. Wskazuje, wszystko wskazuje wręcz na to, że pogoda będzie taka bardzo mocno w kratkę, sinusoidalna, rzekłabym. Dziś mimo wszystko ten pierwszy dzień lata, chcę powiedzieć, będzie przepiękny, więc możecie z niego skorzystać od samego początku do samego końca. A tak jak wcześniej usłyszeliście, oczywiście tych godzin będzie dziś trochę do wykorzystania. Słonecznie, pięknie i nigdzie nie będzie padać. To jest najważniejsza informacja dnia i rozpoczynamy przegląd regionów klasycznie oczywiście startując od północy zachodniopomorskie. W takim stanie rzeczy go jak najlepiej, bo najbliższe dni będą troszkę gorsze. O szczegółach jeszcze będę dziś opowiadać, a teraz sprawdźmy, co przygotowaliśmy w programie. Dzień dobry Państwu, czas na prognozę pogody. Cudowny mamy poranek, a ja mam tutaj cudownego towarzysza. Rozmowa z Mana i jego żoną Chiną już niedługo w pytaniu na śniadanie. Mogli mieszkać cały czas na przepięknym Bora Bora, a jednak wybrali Polskę. Jest to ciekawa historia, na pewno będę się przysłuchiwać. Tymczasem sprawdzamy pogodę, będzie przepiękne słońce. Ten pierwszy, tutaj stawiam kropkę, bo po prostu nie ma co dodawać, bajecznie. Do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo. Hani i Mana już dobrze poznaliście, ale nie możemy się absolutnie z nimi rozstać i myślę, że nie trzeba tutaj mówić dlaczego. Pięknie, pięknie, pięknie. Czas na prognozę pogody właśnie z takim pięknym towarzystwem, drodzy Państwo. Wybitna dziś nam się szykuje pogoda. Będzie bardzo słonecznie przez cały dzień i przede wszystkim w wielu miejscach, w wielu, praktycznie wszędzie bezchmurnie i naprawdę ciepło. Miejscami dziś na termometrach nawet piękne dwadzieścia osiem stopni na zachodzie, na północnym zachodzie, wschód nieco chłodniej. Prognoza pogody na dziś. Kolejne nasze spotkania to oczywiście kolejne dni i proszę bardzo. Mani i Hanna, Hanna i Mani. Prognoza pogody, pytanie na śniadanie. Dzięki Wam.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry. Nasze spotkania dziś są naprawdę spotkaniami bardzo przyjemnymi, bo mówię o naprawdę przyjemnej prognozie. Pogoda jest wyżowa, słoneczna i to jest, myślę, że wymarzony pierwszy dzień lata. Doczekaliśmy się. Bardzo dużo słońca wszędzie, bardzo dużo, co więcej, kolejnego dnia temperatura znowu będzie znacząco spadać, więc każdego dnia jakaś niespodzianka pogodowa będzie nas czekać, ale po to jesteśmy, żeby aktualizować, sprawdzać. Niemniej dziś, jutro będzie przepięknie, więc korzystajcie z tych pięknych pierwszych dni lata. Dzień dobry Państwu, to nasze ostatnie pogodowe spotkanie i cały czas uwaga, spotkanie pod znakiem słońca, przepięknego nieba, szykuje nam się bardzo, bardzo i wręcz można powiedzieć upalny, więc korzystajcie, bo wiem, że wielu z Państwa, ja też czeka-, czekaliśmy na ten upał i się doczekaliśmy. Dziękuję bardzo, miejcie piękny weekend, do zobaczenia.